Przedstawiam analizę wyników ankiety dotyczącej bezpieczeństwa na ulicy Polnej. Wnioski płynące z badania są jednoznaczne. Wśród mieszkańców panuje niemal jednomyślne poczucie zagrożenia, aż siedemdziesiąt pięć procent respondentów uważa ulicę Polną za niebezpieczną. Jako główny powód zagrożenia ankietowani wskazują brak chodnika lub odpowiedniej infrastruktury dla pieszych, ta odpowiedź pojawiła się najczęściej. Problem potęgują duży ruch oraz zaparkowane samochody, które blokują przejazd i ograniczają widoczność. Konflikt na tej ulicy rozgrywa się przede wszystkim na linii pieszy kierowca. Respondenci jako główne źródło zagrożenia identyfikują kierowców, zarzucając im nadmierną prędkość i nieprzestrzeganie zasad strefy zamieszkania. Drobne interwencje, jak niedawno zainstalowane lustro drogowe, nie rozwiązały problemu, opinie na jego temat są skrajnie podzielone i niemal tyle samo osób uważa je za nieskuteczne, co za pomocne. Społeczność wyraźnie domaga się jednego, kluczowego rozwiązania – budowy chodnika, który fizycznie oddzieli ruch pieszy od samochodowego.
A special thank you from the heart.